Witajcie. Renault Espace dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, nadkole tylne. Tutaj możecie zobaczyć, co tu się już zaczyna dziać. Jak to wygląda. Po całości u góry jest w miarę w porządku, ale we wszystkich miejscach, gdzie są spinki, czyli gdzie następuje tarcie, tutaj jest akurat dobrze, najgorzej jest tu i tu, już odchodzi lakier, a jak odchodzi lakier, no to potem utlenia się ocynk i tak jak tutaj pojawia się korozja. Więc do wszystkich, którzy myślą, że jak mają ocynk, to już im nic nie zardzewieje, no to się mylą. Czteroletni samochód, a w zasadzie trzyletni, bo rejestracja grudzień dwa tysiące dziewiętnasty, a już takie rzeczy się dzieją. Oczywiście tego nie było na zewnątrz widać, były takie purchelki jak te, które są tam oddali. Wszystko wymaga doczyszczenia, oczyszczenia. Trzeba użyć epoksydu. Trzy warstwy epoksydu dwukomponentowego pójdą na te elementy. I na koniec pójdzie gruba warstwa wosku, który będzie odcinał dopływ wilgoci i tlenu do tych miejsc. Także to, że auto jest świeże, nie oznacza, że będzie idealnie. Co jakiś czas, a w zasadzie przy nowym aucie warto od razu zakonserwować. Tutaj warto wstawić takie gumowe dystanse, żeby nie było bezpośrednio tarcia nadkola o blachę. Ja tutaj dodatkowo jeszcze oprócz gumowego dystansa wstawię, pokryję to grubą warstwą wosku w koło przy każdej szpilce, bo tu widzicie, no to są to jakieś trochę mastyki jest tutaj, nie jest pociągnięta po całości. W ogóle dziwię się, że nie ma jej w tej części. No ale tak to sobie producent wymyślił. Pomimo, że to Renault, pomimo, że relatywnie świeży samochód, to niestety problemy już się zaczynają. Więc nie tylko Japońcy gniją, ale Renówki już też niestety pogorszyły znacznie swoją jakość. I nie, samochód nigdy nie pływał, nigdy nie uczestniczył w wypadku. Jest bezwypadkowy i bezkolizyjny. Po prostu to jest tandeta w wykonaniu Renault. Trzyletnia Toyota wyglądałaby zapewne dużo gorzej. Czy tam inny Japoniec. Co nie zmienia faktu, że jestem zawiedziony jakością współczesnych Renówek, bo to jest po prostu bardzo słabe. Dziękuję za uwagę.